Siemanko! Na początku dzisiejszego odcinka porozmawiamy sobie trochę o tureckiej walucie. Głównie chodzi mi o to, żebyście nie dali się oszukać na wakacjach w Turcji, żebyśmy byli mądrzejsi niż oni, bo ja przez pierwsze dwa dni trochę dałem zrobić się w bambuko. Ale już wam tłumaczę jak. Słuchajcie, wymieniłem sobie euro na liry. To jest sto lirów. Kurs jest w kantorze po siedemnaście pięćdziesiąt, czyli sto lirów to jest jakieś pięć przecinek siedem euro. Niecałe sześć euro. Między pięć i pół a pięć, siedem, a pięć, no pięć euro i siedemdziesiąt centów gdzieś wychodzi. Na dokładnym przeliczeniu. I teraz zobaczcie, jeżeli idziecie sobie na targ taki, gdzie są bazary i te inne rzeczy, to mają ceny podane w euro i mniej więcej wiecie, ile płacicie. Jak coś kosztuje piętnaście euro, to wiecie, że to kosztuje piętnaście euro. Ale jak idziecie do restauracji, do knajpy albo do sklepu spożywczego, obojętnie jakiego, ceny są w lirach. I owszem, przeliczą wam na euro, ale ja, ja wam podam przykład. Przykład. Robiłem zakupy i wyszło sto lirów, czyli pięć przecinek siedem euro. A w sklepie po przeliczeniu oni sobie przeliczają po, nie po siedemnaście pięćdziesiąt, tylko po dwanaście, po jedenaście, niektórzy po trzynaście, zależy od sklepu. On mi mówi, że osiem euro. Czyli już jestem stratny dwa euro. I tak jest wszędzie, w każdej restauracji. Byłem gdzieś na obiedzie, płaciliśmy dwieście lirów, czyli jedenaście euro. On mi mówi, że do zapłaty jest siedemnaście euro albo dwieście lirów. Mogę sobie wybrać. I przeważnie jest tak, że jak już przynosi wam rachunek w restauracji, to miałem cenę podaną w euro, w dolarach i w lirach. Tam było dwieście lirów i siedemnaście euro. Czyli zobaczcie, sześć euro przycinają na jednym rachunku. I tak jest w każdym sklepie spożywczym, w każdym markecie, w każdej restauracji. Mają niższy przelicznik. Także jeżeli chcecie sobie kupować na bazarach, na targach różnego rodzaju podróbki, jakieś ciuchy, gdzie tego jest od groma, to wtedy możecie kupywać w euro i się targować, bo wiecie, że piętnaście euro, powiesz mu dwanaście, on ci powie trzynaście i tak dalej. Ale jak pójdziecie już do knajpy, to się nie wytargujecie, tylko dostaniecie rachunek. Czyli podsumowując początek dzisiejszego odcinka, jeżeli będziecie chodzić do restauracji, do sklepów spożywczych lub lokalnych, miejcie ze sobą liry. Jeżeli idziecie na bazar kupywać ciuchy, jakieś torebki, pierdoły, miejcie ze sobą euro, bo będzie łatwiej się targować. Także najlepiej zawsze mieć ze sobą dwie waluty. Euro i liry tureckie. Można je wymienić wszędzie. Dodam jeszcze, że przyjmują też dolary. I chciałem wam powiedzieć, że jak jesteście na bazarach tych tureckich, różnych, gdzie są szmaty, te torebki i tak dalej, to zawsze z każdej ceny, jak jest podana, dwadzieścia pięć procent zbijecie zawsze, czasami nawet pięćdziesiąt procent. Podam wam przykład. Pytałem o koszulki. Mówi mi, że piętnaście euro za jedną. Mówię, jak wezmę trzy, to za trzydzieści. On mówi, nie, że trzy to za czterdzieści. Ja mówię, dobra, dziękuję, do widzenia. Odchodzę i on za mną biegnie i woła mnie. Mówi, dobra, to dam ci trzy za trzydzieści. Ja do niego mówię, nie, ja już nie chcę, idę dalej. Naciągają, zawsze dwadzieścia pięć procent zbijecie, a czasami uda się pięćdziesiąt procent. Także pamiętajmy, Polacy, nie dajmy się oszukać Turkom. Restauracja, sklepy spożywcze, sklepy lokalne, liry, bo dostajecie paragon i macie paragon w lirach. A jak wam przemienią na euro, to wam zawsze zawyżają. Targi, bazary, euro, bo wiecie, ile macie euro, ile wydacie, ile będzie was to kosztowało. Także tyle na samym początku. Mam nadzieję, że, że komuś się przydała taka informacja. Dobra, to lecimy teraz na ulicę. Dur po turecku to chyba stop. Słyszycie te dźwięki? Czekajcie. O, chyba msza jest w meczecie, tak mi się wydaje. Fajnie jakby udało mi się wbić do meczetu, ale tam nie można nagrywać, bo już się dowiadywałem. Chyba by mnie oskalpowali, jakbym tam wyciągnął kamerę. Chciałem wam tylko pokazać, jak wygląda ulica w tureckim mieście. No, to tak to wygląda. Fajnie, fajnie tu jest. Sympatycznie jak na razie. A tutaj jest mój hotel z zewnątrz.
Siemanko, siemanko. Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Jeszcze z gorącej Turcji. Słuchajcie, no dzisiaj spędzamy dzień na plaży. Później wieczorem gdzieś polatamy po mieście. Tak jak mówiłem, plaża od nas osiemset metrów. Można spacerkiem, ale też codziennie z hotelu o godzinie dziesiątej i jedenastej jedzie bus, który jest za darmo i później o siedemnastej lub o piętnastej przywozi z powrotem, ale to jest tylko osiemset metrów, ale pojechaliśmy dzisiaj busem. Bo spacerkiem też idzie dojść, bo byliśmy wczoraj wieczorem się przejść wieczorem nad morze. To tak to wygląda z tej strony. Tam jest taki zameczek, możecie sobie zobaczyć. Ja znajduję się tam na leżakach, gdzieś tam, tam, tam daleko. Tutaj w takie bardziej spokojne miejsce sobie zawędrowałem. Trochę kamieni jest, muszę powiedzieć, ale woda jest mega ciepła. Duże fale są dzisiaj. O, tam właśnie jedna z większych nadchodzi. Może nie takie duże, ale czasami się trafi. Dobra, no i co? I wakacje fajnie mijają. Hmm. Bardzo fajnie. Pogoda dopisuje. <coughs> Przepraszam. Dopisuje jak na wrzesień, ale z tego co gadałem tutaj z ludźmi, to mówią, że śmiało można jeszcze w październiku przylecieć, bo w październiku jeszcze potrafi być po dwadzieścia pięć stopni, po dwadzieścia sześć. Także jak komuś nie sprzyjają aż takie mega upały. Ja też nie lubię mega, upa- mega upałów, bo w, w sierpniu, w lipcu było po trzydzieści osiem stopni, z tego co mówili tutaj miejscowi. Także jak ktoś woli takie chłodniejsze dni, to myślę, że Turcja wrzesień, październik śmiało można atakować i jest o wiele taniej, tak jak już mówiłem w poprzednich odcinkach. Dobra, lecę tam coś gdzieś porobić. Za chwilę się widzimy. Drineczek przed kolacją. Zachodzi słoneczko. Zobaczcie, coś pięknego. Jest mega piękny widok. Naprawdę wiem, że Któryś raz już pokazuję, ale mega zajebisty. Jestem tak zadowolony, jestem tak zadowolony, że mi się trafił pokój właśnie na siódmym piętrze z widokiem na to wszystko, co tutaj się dzieje. Jeżeli chodzi o jedzenie hotelowe, to na kolację są trzy posiłki. Zupa, zawsze taki chlebek, do tego mała pizza na dwóch. I zaraz Wam pokażę, jak wygląda drugie danie, a później jest deser. I to jest cała kolacja od godziny dziewiętnastej trzydzieści do dwudziestej drugiej trzydzieści. I drugie danie, kurczak curry, ryż i turecka adana. Albo kufta, bo już zwariowałem. To jest podobne, mięso mielone. No ale za dużo jest na kolację, bardzo za dużo, no bo z pizzą nie daliśmy rady, nie? Sorry, że nie włączyłem flesza na, na tej zupie, lepiej było widać. Ale naprawdę danie jest smaczne, ten kurczak jest mega. Nie jedliśmy jeszcze, ale wszyscy dookoła nam gadali, że jak będzie, mówili nam, tutaj właśnie Holendrzy, że jak będzie chicken curry, to jest mega dobry. No i zaraz to spróbujemy, nie? Także tak wygląda danie hotelowe. I sobie siedzimy nad takim widoku, nad basenem, na pierwszym piętrze. Do tego zimne piwko, Paulina ma winko. No i tak wygląda to jedzonko, naprawdę smacznie. Pozdrawiam.